Nie ma mnie!
Przywitaj się. No nie ma go. I jak możecie zobaczyć po moim ekwipunku, gramy tylko itemy, które zostały wprowadzone do tego sezonu.
Kurde.
Czyli ja mam teraz ten łuk śmierdzący, zakaźny i tą nową <laughs> śmierdzącą pompę. Znaczy ona nie jest śmierdząca, ale jest fajna. Leczenie mogę mieć dowolne, a ciąguda ma po prostu normalne itemy.
Ja sparza, bo jestem bogaty.
No, ty masz spaza, bo jesteś bogaty i możesz mieć spaza, bo...
Tak. Mam chłopów, bo jestem dobry.
Dobra, to lecę do ciebie furą.
Tam są. <laughs> Właśnie kogoś zabili. Oni chyba mają wynajmiętego jakiegoś strażnika albo się biją.
Pa, pa, pa. Pa, weź się wystaw, to cię popchnę do strefy.
Nie. Tam idą.
O, dawaj, dawaj.
Biegną.
Popchnę cię do strefy.
Biegną tam. Się pchaj.
Jak się uda.
Iją. Jeszcze raz.
A, to jest pomysł.
Jeszcze iją. I jeszcze raz.
Nie wiem, czy nie lepiej po prostu by było, żebyś ty wsiadł do mnie.
Iją. Jeszcze raz. <laughs>
<laughs> Ale okej.
Dalej. O, nie mogę wsiąść.
Wsiadasz, Marian?
No. Oni są zgodnie z moimi obliczeniami zaraz na moście.
Lecimy. Wilki, pa, trącę jednego.
Ej, dawaj, oswajamy go.
O, ho.
Ała.
Ty, a da się zakazić wilka?
Ej, bo psychiczny on jest.
Da.
Da się. Kości! Ej, mogę... Ej, patrz, można zrobić. Oswój. No nie, odejdź, nie bij, nie bij.
Oswój go, oswój.
Oswój, oswój, oswój. No on nie chce się wypadł. Tego oswajamy. Zabuduj go.
Chodź.
Zostań. Ja go oswajam.
Siad.
No, kurde, ulańcu. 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 Wywalone mam w ciebie. Ulaniec. Nic nie umiem w tej grze.
Bierz to. Twoje chyba, nie?
No, wywalam to do strefy i celuję.
Ja mam wszystko kewa, mam... O, to jest. Ja teraz będę strzelał jak mój tata z łuku. Po ile bije teraz? Po dwa, dobra.
Nie wiem, ale ja mam mięso.
Chodź, rzuć mi mięcho, o.
Nie, bo ja mam jedno tylko.
No, a ja mam mniej HP dwa razy.
No i co?
No i super.
Ale masz kewa.
No, ja mam kewa.
Ja też mam.
Ale ty też możesz mieć kewa. A, dobra, masz już blisko. Ty.
Ej, patrz, kolejny!
Łazi tu! Marian! Stado mnie zabije zara.
Chłopy. Zabijamy ich. Bo kolejni tam są ludzie prawdziwi.
Dawaj, wal ich. A!
Jem mięso.
Oswój, da się oswoić.
Nie, nie oswajaj go, bo to 5 lat trwa. A chłop z łuku wali.
Chodź, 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 chodź.
Dostał nic ten chłop.
No, czemu to zbudowałeś? Bym go oswoił.
Dobra, idź.
Ale go nie oswoiłem.
Ja się biję z chłopem na tym. Na high groundzie. Dostał po kewie jeden. On spali mnie zaraz. Zabijam cię, wilku, bo jesteś ulany. Biorę mięso.
Bierz mięso, mogę mięso?
Komor, masz mięso.
Proszę.
No to jedz to.
Dzięki.
A, to mnie bije! Zginął.
No, co ty myślałeś?
Jezu, to palenie jest straszne.
Tu masz potkę.
Ja mam. Chill bomba.
Straciłem matsy przez ciebie.
Ja mam 100, ja mam 200 maców.
Ulane wilki.
Ulane wilki.
Kura tam jest.
Nowa nazwa. Zamiast jakieś wilkołaki drapieżne powinny być ulane wilki.
Ula. Pula 14 tam jest. Tam ktoś zabił kurę.
Strzelam do kurczaka.
Morderstwo.
Ło, chyba.
Dostał 0, bo z tego się nie da strzelać, a tam jest gościu.
Próbuję z łuku.
Daj, robimy mu najazd.
Czekaj, no dawaj, <laughs> dawaj.
Ja go znajduję.
Mu najazd.
Dostał nic.
Ja muszę mięso zjeść.
On dostał 30.
No. Jezu, jak ja to zmisowałem.
Nie no, on mnie pali znowu.
Dostał po kewie 60. Leży.
Dojeżdżasz go? Kto leży?
No, typo, od smrodu zginął. Moich skarpet.
Jego? Szukaj go.
Szukać? Szukam.
No, bo tam jest drugi cię dojeżdża.
Idzie jego typo. Help! A! Nie! Chodź szybko!
Ale że 40 ze spaza on dostał. Czekaj, bo ja go mam podświetlonego.
Dobra, dawaj, bierz go.
Nie ma szans. Gościu ma tą pompę.
Możesz mnie uleczyć.
Jak ja cię mam uleczyć?
Nie tak! Tu jest! Wyszedł. Brawo!
No widzę, dostał po kewie.
Loa ma, tu jest, tu jest, tu jest.
Jest na hita z tej pompy.
O.
Jezu, on na tej papryce tak pieprza.
Brawo! A nie, to ty dobiłeś, tak?
Nie, zabiłem go.
Strefa nas zje.
No i? To przez ciebie będzie, jak nas zabije. No jak fajnie, że po 4 już bije.
Dobra, przeżyliśmy.
No, ty przeżyłeś.
Chodź do krzaka, ja mam pełno leczenia. Znaczy kewowego tylko.
Ile? No ja nic nie mam. Chłop miał skara i mnie nie zabił.
Serio? To bierz... A, nie zdążymy już po nich. Masz potki?
Ja mam skara, bo tu leży wszystko.
Aha, dobra.
Masz łuk fioletowy podpalający.
Ja tylko bym macy chciał, jakbyś miał dużo.
Nie ma. No chłop mnie podpalał tylko.
Dobra, to ja mam dwa łuki. Dobra, jesteśmy ile?
Ej, a on dostajesz mięso?
Jesteśmy na 7 typów.
O Jezu, głupia żaba.
Rere kumkum, nie uciekaj.
Da się to zjeść?
Nie wiem.
Nie.
Chyba nie.
Chłopy tam są. Nie mamy szans. Jakbyśmy znaleźli dwie apteczki, to może wtedy.
Mamy. No.
Ale tak to nie mamy.
Bandaże.
No to sobie zjedz i mi daj trochę.
No dam ci na pewno.
No to daj.
Ty masz 3, ja mam 2, tak to podzielę.
A tu masz full, fajnie.
Ale typy sobie tam wybudowały. Na górze.
No ja zginę w strefie.
Nie giń.
No to mi daj bandaże.
Już łap. To.
Tutaj jestem przecież za mostem.
A! Łap.
No tu. Ona już wolno idzie.
I łap to. A potkę mogę wziąć. Tam się typy wybudowały. Sobie zrobiły.
Sobie zrobili.
Ogromny domek. Ja tam walę z łuku. Hu, hu, hu.
I tak mam 50. 150 mam.
Ty dostał, ale dostał dużo.
Mhm.
20, 30 HP.
O to bombarduj go, on wyżej jest.
Ja tam walę z łuku. Masz procy, masz, znaczy strzały?
No, tu wyrzuciłem ci.
To dawaj, idę. Gdzie ma?
Trochę tu jest.
O, 30, no i git.
Strzelaj tam.
Walę ze śmierdzią. Śmierdzią.
Tam wyżej bardziej. Albo niżej. Oni chyba tam właśnie kampią.
O, to dobrze.
Nie, tam jest.
To jak?
Tam.
Może tak, jakbym tu umieścił. Nie, oni chyba zrobili sobie boksa za.
Tu jest jeden, patrz. Zabiłem.
Brawo.
Tu drugi jest. Też zabiłem.
Brawo. Zostaliśmy na...
No, jeszcze do góry.
Uważaj, uważaj. Nie mam maców.
Rzucam im tam nejdy.
Aha. Nie mam maców, ten chyba.
Dostał po kewie, ale ja też. No ja mam tu.
Masz trochę maców?
Nie mam. Masz tylko to ci mogę dać.
Dobra, dzięki. Jest lepiej niż...
Nie mamy szans, bo nie ma jeszcze high ground. No ja dostaję. Strzelaj, a nie ty siebie wysadzasz.
Kazimierz. Nie, dostał dużo z tego łuku.
Na pewno?
Dostają!
Dostał
Musisz uważać na te zakaźne, bo oni raz się muszą trafić.
Tego?
Z tego zakaźnego, bo oni też tu mają.
A no. Nie, jestem na dwa hity z tego jego łuku. Oni mają strefę, my też. Kolaps. Wal. Dostał po kewie.
Brawo.
Jeden ma kraka strasznego. Jeden, drugi też ma kraka.
Dojechał mnie. Leży jeden. Jeden leży.
Drugi spada, zginie chyba, nie. Drugi nie dojechał.
Dobiłem jednego. Idę.
Jest na mnie.
Jest nad tobą.
Strzelaj do niego z góry.
Kolapsuj to, kolapsuj to!
Nie, nie, nie kolapsuj. Ma matsy.
I to ten chłop miał chyba.
Nie miał nic, zostało wszystko.
Rzucaj mu to tam do góry.
Mam dwie potki.
Ale chłop ma maców.
No.
Nie.
Nie.
Lecz, komor. Nie zabudował. Dawaj, bo on nie ogarnia chyba, że ja spadłem.
No dobra, dobra.
Bo lecz.
Co jest?
Jak mnie nie uleczysz, to już z tobą nie gram.
<laughs> O nie.
No i brawo.
Zdążyłem. Ale ja zginąłem.
No i co, że zdążyłeś? Ja już cię nie dam rady, bo tu płonie wszystko. Bić się z nim, czy mam cię leczyć?
Możesz mnie spróbować uleczyć, bo on chyba nie ogarnie. Ale zabuduj, dobra, nie lecz, nie.
Nie mam szans. Kurde. Podpala mnie. Mi się macy kończą. Co gościu wybudował? A tam jest drugi! Jeszcze jeden jest na dole. Masz macy?
No, kamp, kamp, kamp.
Miałeś macy?
40. Ale spróbuj mnie uleczyć.
Czekaj.
Uważaj, uważaj. Aj.
No i co mam uważać?
Oj, szkoda. Były dymy. Myślę, że się podobało.
Nie było dymu.
Nowe itemki tak średnio. Trzecie miejsce jest dobrze.
Gościu w strefie ginie.
No i, ale zobacz, ile te typy miały maców. On tam wieżę wybudował. No co to jest?
Ale to boty są jakieś.
Co to jest? Co to jest? Dobra, szkoda gadać. Gdybyś miał macy i pewnie leczenie, byśmy wygrali, nie?
Nie.
Myślę, że tak.
Gościu jest jakimś botem.
No, <laughs> dobra, mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Trzymajcie się, do